Witam, Piotr Kiewra. Często w tych monologach, które kręcę, które wygłaszam do mojego smartfona, a w sumie do Ciebie, jeśli oczywiście to oglądasz, masz cierpliwość, by tego słuchać, jeśli jest to Ci potrzebne do czegokolwiek, choćby dla wzbudzenia Twojej świadomości, obudzenia Twojej chęci do życia, pobudzenia swojej witalności, dla uświadomienia sobie pewnych mechanizmów, które posiadasz, dla Twojego zdrowia, dla samouzdrawiania lub kształtowania odporności. Chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj o tym, dlaczego mówię o samouzdrawianiu, chociaż samouzdrawianie jest jakby czymś, co w Twoim ciele w sposób naturalny występuje. W zasadzie nie powinieneś mieć na ten temat wiedzy. Jeśli jesteś ufny, jeśli ufasz naturze, swojej własnej naturze, swojemu ciału, sobie samemu, to w zasadzie ta wiedza jest Ci zupełnie niepotrzebna. Ja kiedyś próbowałem zdobywać wiedzę na temat samouzdrawiania, na temat metod poprawiania swojej odporności i okazało się, że ta wiedza mi nie pomaga. Wiesz dlaczego? Dlatego, że nie liczy się wiedza. Liczy się to, co wdrożysz do swojego życia, czyli liczy się doświadczanie. Nie tylko doświadczenie, ale doświadczanie. Takie doświadczanie na co dzień. Doświadczanie zdrowia, zrozumienie tego, że zdrowie jest twoją naturą, ufność, a z tego wynika ufność do naszego własnego ciała, do jego możliwości, do jego potencjału samoozdrowieńczego. A część tej wiedzy jest oczywiście potrzebna do tego, żeby nie osłabiać swojej własnej odporności, a wręcz ją wzmacniać. I właściwie, jeśli masz tą odporność tak na co dzień wysoką, wzmocnioną lub przynajmniej utrzymaną na wysokim poziomie, poprzez to, że jej po prostu nie niszczysz, bo łatwo jest niszczyć odporność. Wystarczy Wystarczy źle się odżywiać, mało ruchu stosować, stosować rzeczy, które niszczą naszą odporność, czyli żyć w stresie, żyć w pogoni, żyć w cieplarnianych warunkach, żyć z dala od zagrożeń. To powoduje, że nasza odporność spada. Nasza odporność staje się słaba i wtedy zaczynają się pojawiać choroby. No to jest wynikiem tego, że nasze ciało nie jest przygotowane na te warunki zewnętrzne, które nas otaczają. Jeśli jest odporne, jest przygotowane. I teraz dzisiaj mówię o takim bilansie, czy balansie o harmonii między właśnie tymi możliwościami samoozdrowieńczymi wtedy, kiedy zawiodła nasza odporność, a naszą własną odpornością, która powoduje, że pewne rzeczy u nas się nie objawiają, ponieważ one są tłumione w zarodku. Ciało sobie radzi z zagrożeniami, zanim one spowodują jakąś dysharmonię w ciele. I to jest właśnie odporność. I to jest pierwotne w stosunku do możliwości samoozdrowieńczych twojego ciała. To nie lekarz cię leczy, to twoje własne ciało samo się uzdrawia, samo się leczy. Ono tego potrzebuje w momencie, gdy twój organizm jest słaby, ma słabą odporność. Wtedy włączają się poszczególne mechanizmy samouzdrawiające. Być może potrzebujesz wtedy wzmocnienia tych mechanizmów, na przykład poprzez wizytę u lekarza, stosowanie leków chemicznych lub medycyny naturalnej, zmiany sposobu myślenia itd., itd. O, chciałbym Ci jeszcze teraz coś pokazać. Jesteśmy w listopadzie. Jestem tu w listopadzie. Pokazuję Ci listopadowe pole. A na tym polu jest jeszcze sporo kwitnących kwiatów, mimo że mamy listopad. Co prawda początek listopada. Jeszcze nie wszystkie liście z drzew opadły. Jeszcze potrafi ładnie słońce przygrzewać, jeśli jeszcze potrafi być ciepło. Potrafi też być zimno, potrafi padać śnieg. Ale jest jeszcze ciepło. I właśnie ta nasza odporność to jest uodpornienie się na takie zmiany. Na zimno, na listopad, na grudzień, na styczeń, luty, marzec, ale później też uodpornienie się na wiosnę, gdy przychodzi ciepło, gdy bucha w nas energia i trzeba się do niej umieć dostosować. I tym jest właśnie praca nad odpornością. Jest to nasza własna odpowiedzialność.
Odpowiadamy za to zdrowie w dużej części. Mamy odporność wrodzoną. Za tą nie odpowiadamy. To dostaliśmy w darze. Dostaliśmy od natury, od naszych rodziców, jakby poprzez wychowanie przez naszych rodziców, poprzez sposób, w jaki w tamtym czasie, gdy byliśmy dzieckiem, żyliśmy, w jaki sposób nas nauczono żyć, co nam przekazano, czego nas nauczono. To jest ta odporność wrodzona. Natomiast później stałem się już w pełni kowalami swego losu. Możemy oprócz tej odporności wrodzonej, którą ja kiedyś miałem bardzo kiepską, dlatego że moi rodzice wierzyli w medycynę. Karmiono mnie antybiotykami, różnego rodzaju lekami, żywnością przetworzoną. Wciskano mi rzeczy, których nie tolerowałem, na przykład mięsa, mleko. I ta moja odporność wtedy była kiepska. Ale w momencie, gdy zrozumiałem, gdy zacząłem doświadczać pewnych rzeczy, które robiłem dla wzmocnienia odporności, odrzuciłem szaliki, czapki. Kiedyś być może opowiem o swojej historii. Jest to pomysł na następny filmik. O, widzisz, jak się sam inspiruję do nagrywania tych filmików, do mówienia Tobie o swoim własnym doświadczeniu. Dobrze, ale ten materiał już zakończymy. Podsumowując, powiem Ci, że potrzebujesz harmonii między Twoimi procesami, które się w Tobie dzieją, między Twoim potencjałem samouzdrawiającym, a odpornością, która jest przed, która jest zanim ten potencjał zostanie wykorzystany. I chcąc, by ten potencjał był naprawdę zawsze w gotowości, kształtuj swoją odporność, a twój potencjał samouzdrawiający będzie tym większy. Po prostu będziesz się samouzdrawiać na bieżąco poprzez wykorzystanie swojej własnej odporności. Mam osobny filmik na ten temat. Podałem tam ileś sposobów na wzmocnienie odporności. To tyle. To tyle. No, z takiego listopadowego, pięknego, ciepłego dnia i z takiego długiego spaceru <laughs> właśnie w celu. Może on nie ma takiego celu, by pracować nad swoją odpornością. Stało się to już dla mnie pewnym nawykiem. Nie myślę już o tym. Dzieje się to samo, spontanicznie. Po prostu mam ochotę na spacer czy na bieganie, to wtedy wyruszam. Dobrze, dzięki. No hej, idź tą drogą. Uważam, że jest najkorzystniejszą drogą dla ciebie. Hej.